Tam, gdzie z kołem miało jatkę, dziś jest król wesoły.
Swe dzieci w swej opiece masz, wznosimy modły dziś ku Twej chwale, boś Ty nam tarczą, Boże Ojcze nasz.
Drodzy bracia i siostry, pragnę was wszystkich najserdeczniej powitać. Przynosimy dzisiaj pod tą naszą bazylikę największą, pod sklepienie niebieskie, owoce ziemi, pracy rąk ludzkich, za które chcemy Panu Bogu podziękować. To są tak zwane dożynki, ale potem po czasie kazania wyjaśnię, co to są dożynki, jak to rozumieć. W każdej mszy świętej chleb i wino stają się znakami obecności Chrystusa. Możemy powiedzieć, że dzięki pracy rolników chleb, który staje się obecny wśród nas Chrystusem pod postaciami eucharystycznymi. Z nim podziękujemy Ojcu Niebieskiemu za tegoroczne plony.
Oto w Państwa ręce te dary oddajemy, w imieniu wszystkich Jutrkowian je przekazujemy. Dzielcie nimi mądrze i sprawiedliwie. Nie za dużo, nie za mało, aby nam wszystkim nigdy ich nie brakowało. Poprosimy na środek włodarza naszego powiatu, pana starostę, Jarka Dębskiego oraz sołtysa. I poprosimy, aby teraz podzielić ten chleb wśród wszystkich tutaj gości, by nam nigdy nie zabrakło. Tak jak mówiłem, dzielcie nimi sprawiedliwie.
Wszystkich gości dzisiaj pięknie tu witamy, zgodnie z obyczajem ładnie ośpiewamy. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, ładnie ośpiewamy. Już zboże zebrane, to czas na dożynki, można dziś wyśpiewać grzeszki i uczynki.
No bo na dożynkach zwyczaj to nie nowy, jednych się tu chwali, innym zmywa głowy.
W ekspresowym skrócie trochę pośpiewamy, a z czym przesadzimy, bardzo przepraszamy.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj
Dana, bardzo przepraszamy.
My tu gości ważnych ciągle zapraszamy, bo na lepsze drogi wciąż nadzieję mamy.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, wciąż nadzieję mamy.
A nasi włodarze chętnie u nas goszczą, potrzebna jest kasa, to się trochę złoszczą.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, to się troszkę złoszczą.
Mądremu staroście będziemy śpiewały, bo dobry gospodarz, więc go poważamy.
My swe dzięki dzisiaj staroście składamy, bo w Jutkowie całkiem nowy mostek mamy. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, całkiem nowy mamy.
Radni powiatowi ciągle debatują, lecz drogi w Jutkowie jakoś nie budują.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, jakoś nie budują.
Piękna nasza gmina, piękna burmistrzyni i co tylko może, to dla gminy czyni.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, to dla gminy czyni.
Kochany burmistrzu, my cię ugościmy i o lepsze drogi ciągle poprosimy.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, dzisiaj poprosimy.
Nasi radni z gminy niech się postarają i więcej pieniędzy dla Jutkowa dają.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, dla Jutkowa dają.
My radnego Jarka przystojnego mamy, przez panny mężatki ciągle obiegany.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, zawsze oblegany.
A nasz doktor Darek wszystkim dobrze znany, weterynarz we wsi jakże doskonały.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, jakże doskonały.
A nasz sołtys Andrzej ciągle zabiegany, od rana do nocy miód jest wybierany.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, miód jest wybierany.
A nasza Emilka to jest sprytna sztuka, gdzie ją wypchną drzwiami, do okna zapuka.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, do okna zapuka.
A nasz prezes Dawid działa jak w ukropie, zawsze nam pomoże, gdy marchew wykopie.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, jak marchew wykopie.
A nasz Zbyszek Gąszczak namiotem ratuje i swą pomoc wszystkim zawsze oferuje.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, zawsze oferuje.
A o księdzu Janie to my też wypada, bo gdy jest potrzeba, nigdy nie odmawia.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, nigdy nie odmawia.
A w naszym Jutrkowie to się trochę dzieje, w dziurach bratki rosną i jajek jest wiele.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, i jajek jest wiele.
A nasi mieszkańcy to jest grana paka, kiedy jest robota, nikt nie da drapaka.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, nikt nie da drapaka.
A nasi strażacy po 200 dostali i nam na dożynki dobrą flaszkę dali.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, dobrą flaszkę dali.
A młodzi druhowie też nadzieję mają, że na koniec służby dodatek dostaną.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, dodatek dostaną.
A nasz druh Sylweriusz u nas dzisiaj gości, bo gdy go pominiem, to się nam ze złości.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, to się nam ze złości.
A nasi wędkarze w Jordanie działają i o hektar stawu bardzo dobrze dbają.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, bardzo dobrze dbają.
A nasze emerytki kółko zawiązały i nad dużym stawem ławkę połamały.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, ławkę połamały.
KGW w Jutrkowie wciąż się reklamuje i nowe fartuszki wciąż prezentuje.
Się pokazuje. Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, dzisiaj pokazuje.
My wam piękne kłosia dzisiaj rozniesiemy, na nową łazienkę zbierać dziś będziemy.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, zbierać dziś będziemy.
A za fanty wszystkim bardzo dziękujemy i promować firmy wasze dziś będziemy.
Oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, oj dana, wasze dziś będziemy.
Goście ośpiewane, dożynki zaczęte, bawcie się tu wszyscy, bądź ta uśmiechnięte.